Witam w kolejnej części remontu mieszkania. Teraz jesteśmy tutaj w łazience i na chwilę obecną się skupimy na tej łazience. Na dzień dzisiejszy mamy tak, zrobiony sufit, zabudowany, zabudowany, zabudowana ubikacja podtynkowa, obudowane, tu ścianka obudowana, jest to zafoliowane pierwszą warstwą folią, wklejone jest tutaj narożniki gumowe. Teraz zajmę się ściągnięciem grzejnika. Ten grzejnik ściągnę, pieca gazowego. Później, później przemaluję drugą warstwę folii w płynie. Jest to folia szybko schnąca, także myślę, że ona już tu dosycha. I zaczniemy kłaść płytki. Zacznijmy od tej ściany. Później myślę, że tą ścianę, a potem tą zabudowę. Także zapraszam do kolejnych filmów. Nie będę może pokazywał dokładnie, co jak robię. Będę ewentualnie omawiał. A więc tak, tutaj jak jest ta taśma, to dotąd będą szły płytki. Dotąd. Tu, be, tu będzie yy, drzwi kabiny prysznicowej i tutaj dotąd będą, gdzie całość będzie drzwi. Ta reszta ścian będzie to zagipsowane, wyrównane i pomalowane. Na chwilę obecną taki jest plan. Zobaczymy, jak to wyjdzie w trakcie. Później będzie wiadomo montaż odpływu liniowego. No i płytki będą położone na podłodze. Muszę sobie teraz porozmierzać dokładnie jeszcze płytki, jak mi tu wyjdą. I będziemy się brać za kładzenie. To teraz jest krótki filmik, tylko pokazowy, co będzie dalej robione. Jak zacznę kłaść płytki, omówię trochę więcej, opowiem, jak ja to robię. Będzie też coś może więcej widać. Także na razie dziękuję. Zapraszam na kolejny film.